Cześć, przyjąć, objąć takie miejsca słabe w nas, miejsca, które wymagają dużej troski, miejsca, w których nie domagamy, miejsca, które sprawiają, że właśnie, że nie możemy, nie czujemy się wcale tacy niezależni, że to są nasze jakieś takie potrzeby, to są nasze niedomagania, najróżniejsze kwestie. Jezus wyraża to, w jaki sposób z tym się obchodzić za pomocą trzech obrazów. Pierwszy obraz to jest takie uświadomienie sobie, że taka jest nasza rola. Właśnie taka, że stajemy i zdajemy sobie sprawę, stajemy się jak dzieci, czyli widzimy te wszystkie nasze słabe miejsca i jest dla nich miejsce, bo dziecko daje się to prawo do bycia takim właśnie koniecznym do objęcia troską. Jezus jednocześnie w drugim obrazie pokazuje nam, jak się zatroszczyć właśnie o to, o siebie w takim stanie. Kto z was przyjmie mnie jako dziecko? Tak, mamy objąć te wszystkie właśnie potrzeby, niedomagania, wszystkie inne rzeczy po prostu troską, miłością. Tego potrzebuje dziecko. No i trzeci obraz, to już absolutny hit. Mamy owieczkę zgubioną, także można zastanowić, co sprawiło, że ta owieczka poszła. Czy może nie znalazła zrozumienia u innych, może inne jakoś dogadywały, pokazywały jej słabości. No i tak chciała się gdzieś zaszyć, chciała odejść. Nie? Ciekawe, nikt z nią nie poszedł. Nie miała jakiegoś owieczki przyjaciela, żeby jej towarzyszył, powiedział jej, no słuchaj, nie jest taka źle, będę z tobą, zatroszczę się o ciebie. Nie, nikt. I Jezus jest właśnie tym przyjacielem, tym, kto właśnie odpowiada na to ogromne wezwanie tejże owieczki. Może to jej charakter, może jakieś inne trudności sprawiły, że tak jest, ale Jezus to przyjmuje. Idzie za nią, zostawia wszystkie inne, które mają siebie nawzajem, mogą się o siebie zatroszczyć. O tą owieczkę nikt się nie zatroszczy. Owieczka sama jest bezbronna. I tą bezbronnością trzeba się zatroszczyć. Więc Jezus ją przygarnia. Właśnie. I tym samym uczy nas jednej wielkiej prawdy, bardzo ważnej. Objąć z troską wszystko, co w nas jakby jest słabe, nie domaga. Z czułością, z wyrozumiałością, z miłością. Takie mam refleksje. Podziel się Twoimi. Cześć.